Rozpoczynamy podsumowanie grania o punkty. Właśnie zaczynamy to podsumowanie. Przypominam, nie ma jackpotu. W pierwszym konkursie to było co to jest? W tym pierwszym konkursie to było czapka mikołajowa. To byłaby dobra odpowiedź. W drugim konkursie w czym się kojarzą Mikołajki? No, odpowiedzi były tak. Radość, rozdawanie prezentów, a raczej do buta, rozdawanie prezentów, przytulić i wiele, wiele innych. Także podsumowania to wszystko. Pamiętajcie, już w następnym tygodniu spotkamy się w normalne odcinki Granie o punkty już w piątek o 18 i podsumowanie w sobotę o 18. Do zobaczenia.